Chrystus Jezus, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stając się podobnym do ludzi. A w zewnętrznej postaci uznany za człowieka, uniżył samego siebie, stając się posłusznym aż do śmierci, i to śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg go nad wszystko wywyższył i darował mu imię ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i podziemnych, i aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem, ku chwale Boga Ojca.
Jednym z najtrudniejszych elementów wychowania dzieci w naszych czasach, tych czasach bogatych, tych takich suto ustawionych czasach, jest nauczanie, nauczenie dzieci, żeby nie korzystały od razu z tych atrybutów czy władzy, czy posiadania, czy używania, jakie mają od swoich rodziców. To niekorzystanie powoduje, że po pierwsze dajemy sobie czas, żeby ocenić sytuację, po drugie schodzimy na poziom bytowania, funkcjonowania drugiego człowieka, wtedy z wielką pokorą możemy ocenić. I po trzecie, stosujemy po to, żeby rozwiązać pewne rzeczy, środki adekwatne. Nie ruszamy z całą armią naszych możliwości, ale dostosowujemy te środki do sytuacji drugiego człowieka. Dzisiaj w liście świętego Pawła do Filipian jest mowa o tym, że Pan Jezus uniżył samego siebie, zszedł na poziom, na poziom człowieka, który przeżywa, który cierpi, ogołocił samego siebie po to, żeby zwyciężyć. Wystarczyło dobrze użyte człowieczeństwo.